A dzień dobry, dzień dobry. Na prośbę uczniów szybkie takie zadanko z hydratów. Trochę tu się wcześniej przygotowałem. W stu pięćdziesięciu gramach wody o temperaturze osiemdziesięciu stopni rozpuszczono sto sześćdziesiąt bezwodnego siarczanu. No i tam roztwór ochłodzono, nastąpiła krystalizacja, ale krystalizuje nam hydrat, no i dostaliśmy rozpuszczalność hydratu. Ponieważ dwie informacje w zadaniu są o hydracie, to znaczy krystalizacja hydratu oraz rozpuszczalność hydratu, a tylko jedna o bezwodnej substancji, to ja sobie wolę przeliczyć substancję bezwodną na hydrat, żeby mieć mniej roboty w zadaniu. Te przeliczenie dokonujemy w tym miejscu. Masa substancji razy ten ułameczek masa molowa hydratu przez masę molową samej soli otrzymujemy dwieście pięćdziesiąt jeden gramów hydratu. I teraz zadanie twierdzi, że ja rozpuszczam sto sześćdziesiąt bezwodnej substancji w stu pięćdziesięciu gramach wody. Ja po przeliczeniu bezwodnej substancji na hydrat wiem, że tego hydratu jest dwieście pięćdziesiąt jeden, więc ja teraz muszę sobie wytłumaczyć, że skoro rozpuszczam dwieście pięćdziesiąt jeden gramów hydratu w wodzie, to już nie w tej samej ilości wody, czyli nie w stu pięćdziesięciu. Ponieważ wsypując hydrat, ja dodaję również wodę do roztworu. Jednym ze sposobów policzenia tego jest, e, wzięcie masy hydratu, którą przed chwilą żeśmy policzyli, odjęcie od tej masy hydratu masy soli bezwodnej, otrzymujemy jakby ilość wody, która została zabrana z wody ciekłej do kryształków, czyli do hydratu. I teraz uwaga, analizujemy sobie zadanie jeszcze raz. Zadanie twierdzi, że, w sto sześćdziesiąt, że sto sześćdziesiąt gramów soli rozpuszczono w stu pięćdziesięciu gramach wody. Ja przeliczyłem, że sto sześćdziesiąt gramów soli przekłada się na dwieście pięćdziesiąt jeden gramów hydratu, ale tam też jest woda. Tej wody jest dziewięćdziesiąt jeden gramów. I powiedzmy, że te dziewięćdziesiąt jeden gramów to jest o to miejsce. I ja tą wodę teraz muszę zabrać z wody do hydratu, czyli przekładam ją jakby do hydratu, ponieważ ona weszła w kryształy, a została zabrana z wody. No i teraz już oczywiście wody mam mniej, a substancja, która teraz już jest hydratem, jest jej więcej. Wiemy, że hydratu masa to dwieście pięćdziesiąt jeden, natomiast wody już nie jest sto pięćdziesiąt, tylko sto pięćdziesiąt minus dziewięćdziesiąt jeden, czyli tej wody zostało pięćdziesiąt dziewięć gramów, jak się nie pomyliłem w tym trudnym odejmowaniu. sto pięćdziesiąt minus dziewięćdziesiąt jeden to się równa pięćdziesiąt dziewięć C. O! I te takie wytłumaczenie swojemu mózgowi, że trzeba wodę z ciekłej wody zabrać do hydratu, jest tutaj jakby kluczowe. I zadanie właściwie już się kończy. Bo skoro rozpuszczalność hydratu wynosi sto siedemdziesiąt sześć gramów na sto gramów wody, my wiemy, że nam wody już zostało nie sto pięćdziesiąt, tylko pięćdziesiąt dziewięć gramów, to ile hydratu może rozpuścić się w pięćdziesięciu dziewięciu gramach? Liczymy tą masę szybciutko. pięćdziesiąt dziewięć razy sto siedemdziesiąt sześć podzielić na sto, to wychodzi jakieś sto cztery gramy.
sto cztery gramy. I teraz liczymy, ile wykrystalizowało hydratu. Pierwotna masa hydratu, która się rozpuściła w roztworze. Tak, wiem, my rozpuszczaliśmy substancję bezwodną, ale udajemy, że hydrat. I tego hydratu dodawaliśmy dwieście pięćdziesiąt jeden gramów. Minus, pomieścić się teraz może w tej nowej sytuacji sto cztery gramy tylko. To krystalizuje. dwieście pięćdziesiąt jeden minus jeden zero cztery, sto czterdzieści siedem gramów hydratu. O takie wredne zadanie od C K E. Thank you.